Cześć, cześć, siemanko ludzie, tutaj Gryfciu, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic trzy. Tak jak żeśmy stanęli ostatnio, musimy iść do Nemory, a Nemora jest tu. O, daleko w sumie od niej... O, shit, ale ściny. O, o, widzę. Nemora jest tu, więc daleko od niej nie byłem. O, znowu mi się coś tam włącza, jakieś archonty. Ty, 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 ry, ry, ry. Kurwa, którędy tu się wchodzi? A tędy. Czyli te wilki będę musiał później pewnie zabić, znając życie. Ten nic, ten nic nie chce gadać. Ten na pewno.
Co tam?
Czekam na kogoś, kto poderwie nas do walki. Robię to, co Finley. To mój towarzysz broni.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Czy jesteś przywódcą?
Zapomnij o tym. Robię tu na własny rachunek. W nic innego się nie angażuję.
Okej.
Przestań się obijać.
Pokaż mi swoje towary.
Ile masz kasy? siedem koła. Zaje fajnie.
Gdyby to było
Kusza bojowa. Wymagany kusznik. czterdzieści koła. Jojebiks. No ale sto dziewięćdziesiąt damage'a ma, nie? No to też trzeba poczyć. Dobra, tego już nie męczymy. Finlay.
Zasłaniasz mi światło, koleś.
Twardy z ciebie klient, co?
Na twoim miejscu nie zadzierałbym ze mną.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie
Nie jesteś przywódcą Nemory, prawda?
Ja? Przywódcą tej bandy włóczęgów? Dziękuję bardzo.
Jasne, czemu nie?
Co tu robisz?
Czekam, aż coś się wreszcie stanie. Ukrywanie się przed orkami w tej dziurze zaczyna mnie już naprawdę wkurzać.
A gdybyśmy zrównali Trelis z ziemią?
Było takie
O, człowiek czynu, to mi się podoba. Pójdę z tobą, jeśli szef nie będzie miał nic przeciwko temu. Powinieneś zostać jednym z nas.
A jak mam to zrobić?
Porozmawiaj z naszym przywódcą, to bardzo proste.
Okej. Ja bym sobie może te magiczne korzenie pozbierał, bo może mi się przydadzą do czegoś kiedyś.
Tylko tego nam trzeba.
A zajdę se w dół.
Nie chcę się. Jeśli on będzie
Wyzwolony niewolnik?
Chwilkę się
tak cały czas,
A.
zrelaksuję.
to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Wyzwoleni niewolnicy, buntownik, Kipler.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Witaj, nieznajomy. Jesteś mile widziany w naszej społeczności.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Co tu robisz?
Jestem wojownikiem.
Wszystko jest możliwe.
Dbam o bezpieczeństwo Nemory.
Lepiej zważaj na słowa.
Opowiedz mi o Nemorze.
To ostatni bastion rasy ludzkiej w tej części świata.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Zamek Trelis leży na wschodzie, niedaleko stąd.
Mnie to nie przeszkadza.
A na południu znajduje się przełęcz do Warantu. Jeśli nie będziemy ostrożni, wkrótce zabiją nas orkowie albo zniewolą asasyni.
Lepiej zważaj na słowa.
Witaj w naszej bezpiecznej przystani.
Tak, pewnie. Miło się z tobą gadało.
Martwi cię coś?
Niedawno widzieliśmy grupę orków na zniszczonej farmie na wschodzie.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
To niebezpiecznie blisko nas.
Poczekam i popatrzę.
Ktoś musi zabić ich przywódcę, zanim znajdą naszą kryjówkę.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Ty tu rządzisz?
Mogę ci powiedzieć, kto jest naszym przywódcą, ale potem będę musiał cię zabić.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Nikt z zewnątrz nie może się dowiedzieć, kto jest naszym szefem.
Wszystko jest w porządku.
To zbyt niebezpieczne.
Lepiej zważaj na słowa.
Może moglibyśmy porozmawiać, gdybyśmy się lepiej znali.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Mhm.
Zajmę się orkami ze zniszczonej farmy.
Mnie to nie przeszkadza.
To dobrze, ale uważaj, nie daj się wciągnąć w pułapkę.
Lepiej zważaj na słowa.
Pokaż mi swoje towary.
Następny z kuszą bojową.
Tak, pewnie. Miło się z tobą gadało.
O, tu jest kusza najemnika. sto czterdzieści damage'a.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
O, a ta moja ma ile?
Poczekam i popatrzę.
Ta moja ma sto dwadzieścia chyba. sto dwadzieścia, sto czterdzieści to taka mała różnica, że się nie opłaca chyba nawet kupować.
Niektóre problemy same się.
Dawanie pieniędzy to jest, wiesz.
A, przybysz z odległych stron. Witaj w Nemorze, przyjacielu.
Kto tu jest szefem?
Aby dowiedzieć się, kto włada Nemorą, będziesz musiał najpierw zaskarbić sobie szacunek i zaufanie jej ważniejszych mieszkańców.
Co robisz?
Chcę uwarzyć pewną miksturę. Niestety nie mogę zdobyć jej składników.
Mogłem się domyślić. Jesteś magiem ognia?
Magiem poszukującym prastarej magii. Tak jak wszyscy byli magowie ognia, przyjacielu.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Hmm.
Jakich składników potrzebujesz do swojej mikstury?
Okej.
Rzadkiej lobelii zielnej. Rośnie jej trochę na zachodzie, tam gdzie kręcą się te wszystkie potwory. Nie jestem jednak aż tak stuknięty, aby walczyć z tymi bestiami.
Dobra.
Dostarczę ci te lobelie.
Jestem ci bardzo wdzięczny. Potrzebuję pięciu roślin. Tylko nie daj się pożreć, dobra?
Spoko.
Co wiesz o prastarej magii?
Dużo już mi się udało dowiedzieć. Szczególnie jednej rzeczy. Znalazłem ognisty puchar. Niestety nie mam go komu powierzyć. Widzisz, trzeba go dostarczyć do Nordmaru.
Zaniosę twój ognisty puchar do Nordmaru.
Naprawdę? Hmm, kusząca oferta. Najpierw jednak musisz mnie przekonać, że jesteś wystarczająco silny i że mogę ci zaufać. Nordmar to bardzo niebezpieczne miejsce, a puchar nie może wpaść w niepowołane ręce.
Rozumiem.
Yy, tak, coś, co miałem mówić. Śmieszne jest to, że oni tego po prostu, niektórzy nam dają ten puchar i mówią tak, a bierz co mi tam, nie? A podobno to bardzo ważne i tak śmiesznie to trochę wychodzi. Co to w ogóle kurwa jest?
Hengley.
Lepiej uważaj. Jeśli coś popsujesz, będę miał kłopoty.
Aha.
Sprzedajesz te rzeczy?
W zasadzie mam tylko ich pilnować. Ale jeśli zaproponujesz dobrą cenę, nikt się nie musi dowiedzieć. Ej, a może chciałbyś się trochę podszkolić w złodziejskim fachu? Oczywiście za odpowiednią cenę. Nic za darmo.
Hmm.
Kto jest szefem w Nemorze?
<clears throat>
<laughs> Nikt ci jeszcze nie powiedział, co? Więc ja też na pewno tego nie zrobię.
No ale chuj.
Pokaż mi swoje towary.
pięć siedemset. Hmm. Tu trutek. A wezmę tu trutek dziesięć, może się przydadzą do czegoś kiedyś. Miecze półtororęczne mi się skończyły. Ale osiemdziesiąt sześć tysięcy mam, to dobra, nieważne. Będę odbijał jeszcze kilka miast, to później będą hajsy, grube hajsy. Zapiszę w ogóle grę. Zapiszę grę. Dawno tego nie robiłem. W ogóle mało gadam dzisiaj, jakoś tak oschle, jakoś tak bardzo oschle. Ale wiecie, może dlatego, że mnie kurwa wszystko boli, mam zakwasy jak skurwysyn.
Lepiej się nie wtrącaj.
I się bardziej skupiam na tym, że mnie coś boli, niż że mam gadać. Dudley, a to zaraz tam pogadam.
Gdyby to było takie łatwe.
Tu buntownik. A tu jeszcze coś jest.
Dobrze ci radzę. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
A, kowala nie ma, okej.
Może lepiej nie zwalaj.
Już wiem, jaka będzie jedna z misji.
Cześć, jestem Dudley.
Wątpię, czy masz rację.
Zajmuję się dostawą i zaopatrzeniem.
Nic wielkiego się raczej nie wyda. Wszystko jest możliwe.
I jak tam dostawy?
Potrzebujemy kosztowności, kielichów, talerzy, czegokolwiek.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Rozumiem.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Handlujesz trefnym towarem.
Tak, pewnie można to tak nazwać. Mam klientów na pustyni.
Tylko tego nam trzeba. Chyba nie.
Niektórzy z tych bogatych drani naprawdę lubią błyszczące naczynia.
Uważaj na słowa. Się nie zmieniają.
Ty tu rządzisz?
Cóż, to mamy problem.
Chciałbyś wiedzieć, co? Przykro mi, nie mogę ci powiedzieć.
No ale chamy.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Potrzebujesz czegoś konkretnego?
My, buntownicy, zawsze czegoś potrzebujemy.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Po ostatniej walce z orkami jesteśmy mocno osłabieni.
Niektóre rzeczy Robi się coraz gorzej. Niektóre problemy same się rozwiązują.
Ale jest jedna rzecz, której nigdy nie mamy pod dostatkiem.
Tylko tego nam trzeba.
Broń.
Wątpię, czy masz rację.
Broń. Jakieś dziesięć zestawów naprawdę by nam pomogło.
Nic wielkiego się raczej nie słyszeć. Wszystko jest możliwe.
No chyba mam.
No to mamy problem.
Ale nadal mi się
Załatwię wam broń.
Jasne.
robi się coraz gorzej.
Najlepiej udaj się do Trelis.
Z tego będzie jeszcze więcej.
Orkowie trzymają całe zapasy w tamtejszej twierdzy. Potrzebujemy dziesięciu zestawów broni.
Tylko tego nam trzeba.
Może być.
Chyba
A jednak chyba nie mam.
Lepiej zważaj na słowa.
Wiesz, gdzie mogę znaleźć jakieś artefakty?
Rozejrzyj się koło świątyni w Trelis.
Cóż, może mamy problem.
Podobno szaman Kamak ma jakiś amulet, który zwiększa jego moce magiczne.
Pewnego dnia to wszystko się skończy. Sam mógłbym ci to powiedzieć.
To powinno być sporo warte.
Jasne.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Mimo wszystko tak nie może być.
Opowiedz mi o tym regionie.
Kiedyś był nazywany spichlerzem całego kraju.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Farmerzy wiedzieli, jak dbać o swoje interesy.
Tylko czego nam trzeba.
Słyszałem o farmerze imieniem Farmon, który nadal posiada górę złota. Przynajmniej tak głosi plotka.
Pokaż mi swoje towary.
Ale nadal mi się to nie podoba. Robi się coraz gorzej.
Pewnego dnia.
Wszystko się skończy jeszcze gorzej.
Zapomnij! Dostaniesz go, jeśli sobie na to zasłużysz.
Następny z kuszą bojową.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Tylko tego nam trzeba.
Ubranie farmera. Jebłem.
Wątpię, czy masz rację.
Dobra, to nie jest ważne. Lecimy dalej w takim razie. Buntownik, buntownik. Buntownik, buntownik, Russell.
Witaj w Nemorze, obcy. Przyda nam się taki osiłek jak ty.
To on jest przywódcą w takim razie.
Jasne. Czemu nie?
W czym mogę pomóc?
Możesz nam użyczyć swej siły. Przy przejściu na pustynię zatrzymała się ostatnio karawana asasynów.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Twierdzą, że zębacze wymordowały kupców. Jeśli się pośpieszymy, to możemy zabrać ich towary.
No, słuchawki mi się coś psują.
Przestań się obijać.
O.
Potrzebujecie więcej ludzi?
Z całą pewnością potrzebujemy kogoś silnego, kto by strzegł dolnego wejścia do Nemory. Jeśli nie będziemy się pilnować, orkowie w końcu nas pokonają.
Gdyby to było takie łatwe.
Jeśli spotkasz kogoś, kto mógłby się do tego nadawać, sprowadź go tutaj.
Dobrze ci radzę.
O, pomyślę o tym.
Ty tu rządzisz?
Nie zdradzamy tożsamości naszego dowódcy byle komu, przyjacielu.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Gdyby orkowie dowiedzieli się, kogo muszą zabić, żeby Nemora padła, gość byłby trupem.
Rozumiem.
Nie wiem.
Jasne.
Odzyskam towary z pustyni.
Czemu nie?
No dobra, tylko uważaj na zębacze.
Myśli.
Na pewno wciąż się tam kręcą.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Zębacze nigdy za mało, panowie. Gdzie, gdzie w ogóle na tą pustynię? Aha. Czyli tutaj.
Przestań. Dobrze ci.
Okej. Z nimi mogę pogadać z Rendelem.
Uważaj, gdzie leziesz. Tam jest niebezpiecznie.
A cóż jest tam takiego groźnego?
Tereny na północ od Nemory są zamieszkane przez potwory, bracie. Najgorsze są te wielkie, parskające. Nie zbliżaj się do nich zanadto, bo schrupią cię z kosteczkami. Nawet ja, doświadczony myśliwy, sam bym się nie wyprawił na te bestie.
Ale on wygląda kurwa jak pedał.
Ty jesteś tu szefem?
Nie powiem ci tego, obcy.
Wybaczcie.
Zabiję te parskające potwory.
Hahaha, no to czeka cię trudne zadanie. Proszę, weź te mikstury lecznicze. Będą ci potrzebne. Te bestie są twarde.
Dzięki. Aha, mogę sobie w ogóle to... Najpierw może te, te rozpruwacze sobie przypierdolę, bo...
Jeszcze jedna cholerna bestia. Te bestie nie zostawią nas w spokoju.
Kurwa. A oni niech się biją, dobra. Nieważne zresztą, kurwa, wiecie. Never fucking mind. Tylko żeby mnie nie chcieli później zajebać, nie? Bo to będzie problem. Ua. I prosto w dupkę. O kurwa, ten to faktycznie jest jakiś taki wykokszony. Nie mieli jak nazwać kuźwa potwora, nazwali go pa- parskającym potworem. Ja jebie. No panie, mogę go trafić jeszcze, kurwa. Ty, łysy pisiorze. Kurwa, o, tam jest drugi. Co brzdącu? No patrz, kurwa. Stój, szmato. No, trafiłem.
Co za potwór!
Ile to taką bestię ujarzmić, kurwa? Dobra, nie będę się już skupiał tak na tej grze, bo skupiam się, skupiam i nic nie mówię. Co jest złe? Bardzo złe tak naprawdę. Dobra, ej, parskający. Weź już gin, co? Ja bym to ci tam, dam ci te pięć dych, ale kurwa gin, no. No weź no kurwa. No ej, ziomek. No kolego. Bracie mój, synu, synu ojca, matki, dziadka. No kurwa, chciałem go zabić i co?
Już nie wstaniesz.
Nie ma tu nic, nie ma tu nic więcej.
Ja pierdolę, no kurwa, no nie. Dość, że się z nim kurwa tyle męczyłem.
Nie ma tu nic ciekawego.
A ten kurwa drugi rozpruwacz gdzie jest? Jeden jest tu, a drugi jest tu, dobra.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ja pierdolę.
Naprawdę myślisz, że...
Przydałyby się poty many, kurwa. <clears throat>
Czemu nie?
Powinien był?
Serio by się przydały poty many, kurwa. Tym bym kurwa zajebał. To jest w ogóle ostatni chyba, nie? Bo tak mi się wydaje, że były tylko dwa. Aha, aha, aha. Ten jest bardziej ofensywny, kurwa. Dzień dobry, ja w sprawie uzbrojenia.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Kurwa, za szybko biegłem. Ja jebie.
Naprawdę myślisz, że...
Jasne, czemu nie?
Panie trafię! Dostał prosto w dupę i nic. No patrz, znowu. Patrz, no co jest, kurwa? No, panie.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
O! Dinozaury mnie gonią.
Wszystko jest możliwe.
No chodź, chodź.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Co, szynku?
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Gdzie on kurwa jest?
Tylko przestań się obijać.
No, no, no chodź, no chodź.
Lepiej zważaj na słowa.
No co?
Gdyby to było takie łatwe.
Zwątpiłeś?
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
No hopie.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Ostatnio zaczynam robić ekstremalnie krótkie odcinki, kurwa. Ale cóż, na przykład dzisiejszy odcinek będzie musiał mieć albo dwadzieścia parę minut, albo zrobię kurwa dwuczęściówkę małą.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Ale dwuczęściówki są chujowe. Bo to tak bez...
Wracaj do piekła, bestio!
Dobra, ja się trochę cofnę.
Co za potwór!
Co za olbrzym!
Nie ma tu nic więcej.
Wow, pięćset expo. Ja jebłem. Jeszcze jakiś dziś musi być w takim razie. O, widzę chuja. Dobra, zobaczę, mnie nie będą ścigać póki co chyba. Dobra. W ogóle zapiszę sobie, bo nie, zapis nie zrobiłem zapisu. Oj lela. Mm. Trzeba będzie się obudzić, kurwa. Nie może być tak nudno. Ale dzisiaj to kurwa naprawdę zamulam na tych filmach, ja pierdolę. Serio, to jest chyba pierwszy odcinek, w którym tak zamuliłem na początku.
Wracaj do piekła, bestio!
O. O kurwa, ale mi przypierdolił.
Co za potwór!
O, żeż ty wkurwiała.
Wracaj do piekła, bestio!
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Czas na zabawę!
No.
Co tam parskający pisiorku?
Schowaj broń. Odłóż to! Idź sobie! Czas na zabawę!
Oni jebnięci czy w szafie śpią? Chyba jebnięci. Nie wiem czemu, ale zamiast parskającego potwora pokazuje mi, żeby bić kurwa niewolników. A ja nie chcę bić niewolników, bo... Niewolników, kurwa, buntowników. Bo po co? Tak między Bogiem a prawdą, po co? Rendel, kurwa, przesuń się.
Rozmiar to nie wszystko.
Mówisz, że rozmiar to nie wszystko, stary.
Nic tu nie ma. Parskające bestie Nemory odeszły w mrok dziejów.
A niech to! Doskonałe wieści!
<laughs> Ale mnie wkurwia te psujące się szafki.
To znaczy, że możemy się dla odmiany trochę odprężyć. To daje ci prawo do udziału w podziale złota, obcy.
Powiedz mi, kto tu jest szefem, natychmiast.
Nie ja w każdym razie. Więcej nie wolno mi powiedzieć.
Dobra, idę szukać tych krzaków, które muszę zebrać. O, lobelia zielna. Yy, metr od tego. Od schowka, okej. Nie mam pytań. Gothic trzy, nie? Zapiszemy jeszcze na szybko myk. Ała! Myślę, że tak jeszcze pięć minut tego odcinka około zostało. Ostatnio wrzucam jakieś takie ma małe odcinki, tak po dwadzieścia minut, coś takiego. Ja no po dwadzieścia to może przesadzam, ale kurwa po dwadzieścia sześć, trzydzieści minut, a wcześniej było po czterdzieści osiem na przykład, nie? Ale trochę się, mój punkt widzenia co do wrzucania odcinków trochę się pozmieniał i wolę naprawdę zrobić więcej odcinków krótszych niż mniej odcinków dłuższych, ze względu na to, iż to jest różnica w, w renderowaniu się, w uploadzie, wiecie. Nie jestem bogaczem, żeby płacić za kuźwa prąd nie wiadomo kurwa ile. A że nie siedzę tyle na komputerze ostatnio, to wszystko polega na uploadzie, nie? Tak naprawdę, kurwa. Ile tego prądu będzie się zużywać.
Okej, dobra. O, z zębaczy jest mięsko jeszcze. A popatrz. Popatrz jak miło, popatrz. Mam wszystkie pięć lobeli? Raz, dwa, trzy, cztery, chyba ta. Ale może jeszcze tych zębaczy bym sobie kurwa tu wyciął. A może najpierw sobie zapiszę. Bo znając mnie, to ja kurwa padnę jeszcze na nich. No. Także frytki, cycki i maliny. Chcieli, mieli. No i coś tam, coś tam. Dawaj no, ludzie. Dzisiaj mam ochotę nagrać trochę odcinków. Tak może ze trzy bym se dziabnął. Kurwa! Wiedziałem, że tak będzie. I knew it, bitch. I knew it. Ciekawe w jakim tempie się dzisiaj załaduje. Mam nadzieję, że nie powyżej minuty. Kurwa! Ładujmy się, ładujmy się, ładujmy się. Czy ja coś miałem mówić w ogóle? Mm. Ja, ja, ja. A tak, co do moich planów a propos kanału. No tak, tak ogólnie mówię, tylko wiecie, w trakcie filmu, bo nie będę nagrywał jeszcze jednego infokanałowego, bo to czwarte jest bezsensownym, kurwa, tak naprawdę. Po co wrzucać cały czas to samo, pierdolić to samo i w ogóle, nie? Fallout New Vegas stał się serią poboczną, czyli ale jeżeli będę miał nagrany, to wrzucę. Nie jest serią główną póki co, bo naprawdę nie wyrobiłbym. I nie wyrabiam zresztą z Gothiciem też czasami, co widać, że nie wrzucam go codziennie. Jest taki przestój, że czasami w jeden dzień go nie ma. I chyba dwa razy się tak trafiło, ale raz nie miałem zarenderowanego, drugi raz tak samo. Więc wiecie, to nie jest tak. Jak nagram, zanim, jak nagram powiedzmy o dziesiątej, zanim zrenderuję dwunasta, zanim wrzucę będzie godzina szesnasta i już nie mam kiedy wrzucić, bo na godzinę osiemnastą już mi YouTube nie przyjmie zaplanowanego, nie? A nie będę otwierał jako publiczny, bo to jest do dupy. Jednak się ładuje powyżej minuty, no chuj. To zabijemy te zębacze i będziemy kończyć ten odcinek. O ile kurwa się zdąży załadować jeszcze w jakieś dwie minuty. Alala.
Zębacze na oriencie. Zębacze w pierdol. Zębacze mają wpierdol. Dobra. Pozbieram to jeszcze sobie. Sobie, sobie. Ten odleciał kawałek. Także ten, tym oto właśnie, tą oto właśnie walką z zębaczami zakończymy ten oto odcinek Gothica trzy, bodajże dwudziesty drugi. Dzięki za oglądanie, wiecie co robić. Na razie, cześć.